Zajechaliśmy do Kołobrzegu, do naszego hotelu Arka Medical Spa, w którym się zaraz będziemy meldować. Wyszliśmy sobie. O, to jest cały hotel. Jest jakieś bajorko. Żartuję, stawik taki ładny. Tak, Filip?
Tak.
Będziesz się fajnie bawił w hotelu?
No.
I nad morzem?
No.
I na spacerach?
Tak.
Tak? No pewnie, że tak. Idziemy zobaczyć, co to nam. Dawno nie byliśmy. To idziemy zobaczyć, jak to tam jest. Czy coś się pozmieniało? Już widzę, że się zmieniło, bo już mamy jakiś sklep po prawej stronie, którego nie było. Tak? Mamy rok dwa tysiące szesnasty. W dwa tysiące dwunastym jeszcze tego nie było. Czyli tego sklepu tu po prawej. O, to stworzyli nowe. Ten sklep był na górze. O, wchodzimy do hotelu. Tam mamy spa. O, tutaj recepcja. <laughs> Recepcja, a tutaj Centrum Odnowy Biologicznej i Rehabilitacji.
Ej, idziemy schodami?
Jedziemy schodami, tak. Jedziemy schodami. O. Jedziemy schodami. O tak. Ła. Ła, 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 ła. Koniec. O, o. Eee, coś się stało w rękę? Nie, nic się nie stało? Wszystko gra?
Dobra.
Wszystko gra, no to super. No to super. Tam mamy kino, teatr, sklepik, sklepik. Tutaj można sobie usiąść i zjeść deser albo odpocząć. W ogóle deser można w kilku miejscach jeść. Tu można zrobić kobiecie piękny prezent z biżuterii. Proszę bardzo. Jak ładnie.
Mamusiu, pokaż kącik zabaw.
Kącik zabaw, tak, jest kącik zabaw dla dzieci. Idziemy go pokazać, tak? To prowadź. Gdzie jest kącik zabaw? Tutaj można sobie kostium kupić, tak? Kąpielowy i sportowy do ćwiczeń. A tutaj mamy kącik zabaw.
No.
O, dla dzieci. Proszę bardzo. I tu, o. Filipa, ty lubisz ten kącik zabaw?
Tak.
Tak? To pokazuj, pokazuj mamie, pokazuj mamie, co jeszcze można ciekawego.
To jest kanapa i można sobie bawić się.
Jeszcze wam pokażemy, jeszcze wam pokażemy kort tenisowy i pokażemy wam miejsce, gdzie można oglądać filmy, czyli kino.
Kino i teatr, tak?
Teatr.
Dobra, a to...
Idziemy.
Pokażemy wam jeszcze dużo rzeczy w tym hotelu. Ale reszta, y, co jest w tym hotelu,
A no przecież jeszcze mamy wejście tu na baseny i tak dalej. Trzeba to z każdej strony zerknąć. O, tutaj też możemy sobie zjeść deser i pooglądać telewizję albo mecze. A za drzwiami tam jest kino i lub teatr, zależy od dnia. I można naprawdę sobie coś obejrzeć. O, na przykład tutaj mamy harmonogram. Zawsze. Co grają. Tu mamy bar i znowu możemy tutaj sobie zjeść coś słodkiego i wypić drinka. Chociaż my nie pijemy, bo my wszystko na zdrowo. Mamy tenis, kort tenisowy.
To było jedyne województwo pomorskie, które PiS przegrało z Kretesem. Wtedy Bolesław. Panie,
O, mamy, tak, taki ładny kort tenisowy.
Tak trzyma.